Słuchajcie, witajcie moi drodzy na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Dla tych, którzy teraz powiedzą, że jestem emocjonalna, nie, po prostu jestem przeszczęśliwa, to co Bóg mi teraz to pokazał. Przez pewną sytuację i w ogóle e, z fragmentu, e, jejku, to jest niesamowite, mówię Wam, że ta Brenda, którą Wam tu właśnie pokazywałam, której, o której Wam powiedziałam, która tam te Słowo Boże o tych trzech pochwyceniach, naprawdę to wszystko tam po prostu stricte, naprawdę bierze jakby z Biblii. Słuchajcie, to jest niesamowite i Bóg pokazał mi pewien werset, który jest w czterech nawet Ewangeliach, co będziemy i jak będziemy wyglądać po pochwyceniu. Wam powiem, to jest niesamowite, po prostu patrząc na pierwsze pochwycenie, pierwsze zmartwychwstanie, co będziemy robić, gdy będziemy tak jakby można powiedzieć stricte jakby z martwych, jak zmartwychwstaniemy, w sensie ci, którzy zmartwychwstaną, a my pójdziemy z ciałami, no chyba że ja jutro umrę i będę tam w domu dopiero jakby zmartwychwstała dopiero przed wami, że tak powiem, tak, że też tak może być zawsze. I tutaj słuchajcie, to czytam po prostu, to jest w każdej, w każdej Ewangelii, oczywiście tam w listach z pewnością też będzie. Jest to niesamowite, a przodujący werset, który po prostu mnie dotknął i obudził i pokazał mi nawet to, że to, co mówi ta Brenda, jest prawdą, co właśnie teraz nawet nagrała w ostatnim, naj, najnowszym filmiku o tym, co będziemy robić w, po tym jakby pochwyceniu. To jest po prostu niesamowite. Mówiła o tym, że tutaj po prostu przyjdziemy, będziemy wtedy jakby pomagać tym, którzy tutaj jeszcze się jakby są letni, będziemy właśnie wtedy im pomagać, jakby takie anioły, będziemy takimi jakby aniołami. To jest, to jest prawda. Słuchajcie, po prostu to jest prawda, to jest niesamowite, że to, co akurat ona powiedziała, się zgadza z tym, dlatego ja najbardziej, to naprawdę to, co ona mówi, naprawdę jest prawdą. Wiadomo, trzeba wszystko studiować, ale dlatego Bóg to w moim sercu cały czas tutaj jakby studiuje i to wszystko myślę, myślę o tym, myślę, a potem Bóg daje wow, buch, werset, nie bach. Także teraz się pomodlę. Panie Boże, bardzo Cię proszę, abyś Panie otworzył nasze oczy na to, co tutaj napisane teraz jest w Biblii, byśmy mogli po prostu być otwarci. Dziękuję Ci za Twoje słowo, że dotykasz, że budujesz, że pokazujesz, żebyśmy mogli naprawdę to się otwierać na to, co będzie później, bo dla nas to jest zachęta, dla mnie to jest mega zachęta, bo doskonale wierzę, że to mnie bardzo mocno tutaj dotyka, abyśmy tu naprawdę, słuchajcie, mogli po prostu być, Panie Boże, blisko Ciebie. Dlatego Ty, Panie, dotykaj i prowadź, niech Twój Duch Święty działa, abyśmy czytali teraz Twoje słowo i po prostu kieruj, kieruj i, i prowadź i nas przekonuj w swoim słowie, jakie jest teraz. Więc słuchajcie, Mateusza, otwieramy sobie, słuchajcie, dzisiaj cztery Ewangelie, po kolei Wam będę mówiła.
Mateusza. Oczywiście nie nauczam, ja tylko wam przekazuję, co Bóg mi pokazuje i że to się potwierdza, potwierdza w tym, co właśnie powiedziała ta cała Brenda. I to tak będzie, czy chcemy tego, czy nie. I e, bo ktoś powie, że nie wiemy, co będzie później. Wiemy, bo o tym mówi Biblia, pokazuje nam, jeżeli to było pierwszym razem, za pierwszym razem, więc to pokazuje tak samo, co Pan Jezus robi po zmartwychwstaniu, słuchajcie. To jest mega, mega fajna sprawa. Mateusza, słuchajcie, dwudziesty siódmy rozdział, pięćdziesiąty trzeci werset. Po zmartwychwstaniu Jezusa wyszli oni z grobów. Dobra, może wcześniej przeczytam, żebyśmy wiedzieli jakby kontekst, czego to było. Eee, to było oczywiście o rozdarciu zasłony, kiedy wtedy Jezus jakby, jakby umarł. Około piętnastej Jezus donośnie zawołał: Eli, Eli, lema sabachtani, co znaczy Boże mój, Boże mój, dlaczego mnie opuściłeś? Niektórzy z stojących w pobliżu, kiedy to usłyszeli, zaczęli mówić, on woła Eliasza. I zaraz pobiegł jeden z nich. Po, wziął gąbkę, nasączył kwaśnym winem, osadził na trzcinie i podał mu do picia. Pozostali chcieli go powstrzymać. Przestań, mówili, zobaczymy, czy Eliasz przyjdzie go uratować. Jezus zaś e, znów donośnie zawołał i oddał ducha. Wtedy została, zasłona przybytku rozdarła się na dwoje od góry do dołu. Ziemią zatrzęsło, skały popękały. Widzicie, Bóg to pokazuje, co będzie się zawsze wyda- jakby, co się będzie działo właśnie, zwłaszcza w Apokalipsie, co po kolei będzie się działo, czyli tak jakby stricte tak samo, jeżeli chodzi o to, jeżeli coś będzie, to pochwycenie będzie tak samo jak jakieś trzęsienie ziemi i w czasie ucisku zginie siedem tysięcy ludzi, o tym mówi Apokalipsa. Czytałam ostatnio, trzynasty praktycznie chyba rozdział. E, popękały, otwarły się grobowce i wiele ciał świętych, którzy już zasnęli, zostało wzbudzonych. Po zmartwychwstaniu Jezusa wyszli oni z grobów, weszli do świętego miasta i ukazali się wielu ludziom. Otwarły się grobowce i wielu ciał świętych, którzy już zasnęli, zostało wzbudzonych. I nawet tu jest, zobaczcie, fragment. Tutaj ktoś tak samo się pytał mnie, co robi w ogóle Maria albo tam inne osoby. Może Maria nie, bo teraz Maria akurat, yy, właśnie, Maria teraz może tak samo została z martwych yy, wzbudzona, w sensie jak, yy, nie, Maria nie, bo Maria dopiero po, po, dopiero Maria dopiero po Jezusie, więc ona nie. Jakby którzy zasnęli, więc po śmierci my śpimy yy, i dopiero zostaniemy wzbudzeni. Ci, którzy zasnęli, dopiero zostaną wzbudzeni. Nie ma tutaj oni, że umarli, tylko zostaną wzbudzeni. No chyba, że jakiś inny fragment był, który tak samo tutaj nie wiem, nie widzę go na tą chwilę i po prostu ludzie umarli. Po zmartwychwstaniu Jezusa wyszli oni z grobów, weszli do świętego miejsca, miasta i ukazali się wielu ludziom. Słuchajcie, będziemy ukazywać się innym ludziom. O tym mówi też Brenda, a troszeczkę tak do, taka byłam sceptyczna. Uwierzcie mi, to co słucham, to taka jest, no tak nie do końca tutaj pasuje mi to, co ona mówi, ale poczekam, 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 niech powie kolejny fragment, jakiś kolejny fragment i mówi, jeżeli oni się ukazali wielu ludziom. Idziemy do innego tutaj e, fragmentu. I tutaj pokazane mamy, że To nie było teraz Mateusza, tylko teraz przechodzimy sobie do Marka. Do Marka, do Marka, do Marka. A. E, ostatni rozdział Marka i od dziewiątego wersetu. Gdy Jezus powstał z martwych wczesnym rankiem pierwszego dnia tygodnia, pierwszego dnia tygodnia, czyli poniedziałek na to wychodzi, chyba nie, to jest niedziela, e, ogólnie się mówi, że to jest niedziela, ale do końca nie wiem. Um, ukazał się najpierw Marii Magdalenie, z której niegdyś wypędził siedem demonów. Ona poszła i oznajmiła to tym, którzy z nim byli, pogrążonym smutku i płaczu. Tak jakby można powiedzieć, kobieta pierwsza zobaczyła, tak dużo w fragmentach było, że pierwsza kobieta zobaczyła Pana Jezusa i dlatego my też jako kobiety możemy coś mówić, ale faceci tak nam nie uwierzą, bo wiadomo, że są, myślą, że są od nas jakby lepsi, bo kobieta ma nie nauczać, więc okej, tym się zgadzam, ale po prostu, że my jesteśmy to gorsza, gorsza, wiecie, partia, że tak powiem, tak? Ale widać, że Bóg też to pokazuje, że jeżeli chodzi tu stricte o, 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 o Marię, nie jest najgorszą, że tak powiem. Ona poszła i oznajmiła to tym, którzy z nim byli, w pogrążonym smutku i płaczu. Lecz oni, gdy usłyszeli, że on żyje i był przez nią widziany, nie uwierzyli. Standardowo. Tak samo jak może to samo też wy, załóżmy, mi nie uwierzycie, no ale to już inna rzecz. Potem w innej postaci ukazał się dwóm spośród nich w drodze do wsi. W innej postaci. Czyli e, najpierw pokazał się Marii Magdalenie w jakiejś innej postaci. To mnie dopiero jakby dotknęło dzisiaj, a potem w, jeszcze w innej postaci ukazał się dwóm innym uczniom. Wrócili oni i opowiedzieli pozostałym, ale i tym nie uwierzyli. Później zaś ukazał się im jedenastu, gdy siedzieli przy stole. Czyli to musiał być ktoś jeszcze inny niż apostołowie, bo dopiero później się im ukazał e, tym jedenastu. No chyba że oni to mogło być też, że akurat pierw, pierw powiedzmy dwóm się ukazał, później oni powiedzieli, więc potem stricte byli razem. To można, słuchajcie, jakby w dwunastu to sobie czytać. No tak ja tak bynajmniej czasami czytam tutaj, jeżeli chodzi o to, no bo nie wiadomo jak tutaj to wybrać, tak? W sensie, jak to tu właśnie sorki po prostu to odebrać. Wtedy ostro zganił ich za niewiarę oraz upór serca, ponieważ nie uwierzyli tym, którzy go widzieli zmartwychwstałego. I powiedział im, idźcie do najdalszych zakątków świata i głoście dobrą nowinę, więc to ogólnie mamy robić, głosić Ewangelię i tak samo będzie, jeżeli będziemy tutaj właśnie zabrani, a potem też będziemy ukazywać się pozostałym i też będziemy głosić i mówić tak, jak On to zrobił w Ewangelii Łukasza. Łukasza. I Znowu kobiety były przy grobowcu, to jest dwudziesty czwarty rozdział, dwudziesty czwarty. Wówczas niektórzy z nas poszli do grobowca i zastali wszystko tak, jak opisały kobiety. Jego samego jednak nie spotkali. Wtedy Jezus rozpoczął. E, czekajcie, wcześniej to musiał też jakoś oczywiście objawić. Aha, to jest ta rozmowa, kiedy właśnie on na drodze do Emaus. Od tego zaczniemy. Tego samego dnia dwaj spośród nich szli do wsi, wsi zwanej Emaus, leżącej sześćdziesiąt stadiów od Jerozolimy. Wymieniali między sobą myśli o tym, co zaszło. Gdy tak rozmawiali, stawiali sobie nawzajem pytania, sam Jezus zbliżył się i zaczął iść z nimi. Lecz ich oczy były zasłonięte, tak że go nie rozpoznali. On zapytał ich natomiast, cóż to za sprawy pomawiacie po drodze między sobą? Stanęli ze smutkiem na twarzach. A jeden z nich imieniem Kleofas, co wiemy, że nie był uczniem Jezusa takim stricte z tych dwunastu, więc jakiś był innym uczniem, odpowiedział, chyba jesteś jedynym przybyszem w Jerozolimie, który nie wie, co się w niej ostatnio wydarzyło. Pan zapytał, a czy takiego? Chodzi o Jezusa z Nazaretu, z Nazaretu, wyjaśnili. Wysto- wystąpił on wobec Boga oraz całego ludu jak, jako prorok wielkiego czynu i słowa. Na niego to arcykapłani i nasi przełożeni wydali wyrok śmierci i ukrzyżowali, a my mieliśmy nadzieję, że on jest tym, który będzie wyzwalał Izrael. Tymczasem upływa już trzeci dzień od, który, od tego wydarzenia, ale niektóre z naszych kobiet zaskoczyły nas. Były wczesnym rankiem przy grobowcu, lecz nie znalazły jego ciała. Doniosły nam o tym, a ponadto opowiedziały, że ukazali im się aniołowie z wiadomością, że on żyje. Czyli wcześniej tak samo czasami też było, że tak samo też oczywiście to, że kobiety widziały, to tak samo albo się objawił im stricte sam Jezus, bądź tak samo aniołowie, nie? Wówczas niektórzy z nas poszli do grobowca, tak, tak, i, yy, i zastali wszystko tak, jak opisały kobiety. Jego samego jednak nie spotkali, a wtedy Jezus rozpoczął. O nierozumni, o gnuśnego serca, nieskorzy do wiary w to wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Chrystus nie musiał znieść tych cierpień i by potem wejść do swej chwały? Zobaczcie, zmartwychwstały i musiał ich zganić. I poczynając od Mojżesza, poprzez wszystkich proroków tłumaczył im każdy fragment pism odnoszący się do niego. W ten sposób zbliżyli się do wsi, do której zdążali, a on sprawiał wrażenie, jakby chciał iść dalej. Wymogli jednak na nim, zostań z nami, gdy zbliża się wieczór i dzień chyli się ku końcowi. Wstąpił więc, do, by z nimi zostać. Zasiedli do stołu, wziął chleb, pobłogosławił, złamał i zaczął im podawać. Wtedy otworzyły im się oczy. Poznali go, lecz on znikł. Więc słuchajcie, będziemy znikać. Pojawiać się i znikać. A oni powiedzieli sobie, czy nasze serce nie płonęło, gdy mówił do nas w drodze i wyjaśniał znaczenie pism? Jest jeszcze tej samej godziny wstali i wrócili do Jerozolimy, czyli jakby tej samej godziny, tak? Tam zastali jedenastu zgromadzonych wraz z innymi. Utrzymywali oni, Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. E, ci z kolei dos- dokładnie opisali, co zaszło w drodze i jak go rozpoznali po łamaniu chleba.
Tak samo też widać, tak samo też ukazał się Szymonowi. Gdy byli w trakcie opowiadania, sam Jezus stanął pośród nich i powiedział: pokój wam. Oni zdjęci strachem myśleli, że widzą ducha. Więc jak wtedy wyglądał Bóg? Jezus duchem był. Myśleli, że to po prostu duch, no bo jak ktoś umiera, to po prostu pojawia się znowu. Tak o, to coś tu pokazuje, że jakby duch, tak? Jednak Jezus zapytał, dlaczego się niepokoicie? Dlaczego w waszych sercach rodzą się wątpliwości? Przyjrzyjcie się moim rękom oraz moim stopom, to jestem ja sam, dotknijcie mnie. Zauważcie, że duch nie ma ciała ani kości, a ja, jak widzicie, mam. Czyli jakby jesteśmy, będziemy w nowym ciele, będziemy przechodzić przez, yy, będziemy pojawiać się tutaj i nas ludzie będą mogli widzieć. Słuchajcie, widzieć po prostu, jakbyśmy teraz żywi, byli żywi, ale duchowo będziemy całkowicie i w ogóle, możemy też w ogóle całkowicie nawet, słuchajcie, też wyglądać całkowicie inaczej. Czyli po prostu będziemy też mogli mieć naprawdę inne ciała. Nie wiem, czy te, co mamy tutaj teraz, taka uroda, włosy, to wszystko, tylko po prostu może, możemy być inni, no bo oni go nie, mimo wszystko dalej tam nie było nic, że oni go, słuchajcie, poznali, nie? Bynajmniej ja tak tego tutaj nie widzę. Że go nie poznali go po tym, jak wyglądał, tylko poznali go po tym wcześniej, jak on mówił tutaj, że a oni powiedzieli sobie, czy nasze serce nie płonęło, gdy mówi do nas w drodze i wyjaśniał znaczenie pisma, pism, a tutaj z kolei go później poznali, no bo też było, że Bóg wiadomo, Jezus wiadomo, że się dał poznać, więc może też my tak samo damy się poznać innym. Zobaczymy. Zauważcie, że duch nie ma ani ciała, ani kości, to czytałam. Po tych słowach pokazał im ręce i stopy. O, gdy oni nadal z radości, zdumienia nie wierzyli, powiedział, czy macie tu coś do jedzenia? Nawet będziemy jeść. I podali mu kawałek pieczonej ryby. On wziął ją i zjadł na ich oczach. Słuchajcie. Następnie, następnie, następnie powiedział, to są moje słowa, które wypowiedział, wypowiedziałem do was, będąc jeszcze z wami, że musi się wypełnić wszystko, co zostało o mnie napisane w prawie Mojżesza, u proroków i psalmach. I wtedy rozjaśnił ich umysły, aby mogli rozumieć pisma. Bóg nam będzie te pisma właśnie tutaj rozjaśniał. I ciągnął dalej, zostało napisane, że Chrystus będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. I tak dalej. I później mamy wniebowstąpienie. Potem wyprowadził ich aż do Betanii. Tam uniósł ręce i pobłogosławił ich. Także gdy ich błogosławił, rozstał się z nimi i zaczął wznosić się ku niebu. Czyli możemy, będziemy, to będzie jakby widoczne, że będziemy niektórzy, jakby niektórzy, będziemy się jakby unosić do góry, będziemy schodzić z góry, będziemy pojawiać się nie wiadomo tam, nie z gruszki, nie z pietruszki, nie wiadomo tam, znaczy Bóg nam, nam pokaże dlaczego, nie? No i Jana oczywiście e, jest ewidentnie tak samo pokazany bardzo fajny, fajny właśnie fragment, że będziemy przechodzić centralnie przez ściany. To jest dwudziesty rozdział Jana, dziewiętnasty werset. Nastał już wieczór tego właśnie dnia, pierwszego, po szabacie. Uczniowie zeszli się razem, lecz w obawie przed Żydami zareglowali drzwi, bo wtedy wiadomo, że był po prostu ucisk. Dlatego tak samo po pochwyceniu też tak samo, słuchajcie, po prostu będzie ucisk. Wtedy zjawił się Jezus, stanął pośród nich i powiedział: pokój wam. Więc jak on mógł się pojawić, jeżeli były drzwi zareglowane?
To już zostawiam waszej ocenie. Po tych słowach pokazał im ręce i bok, uczniowie ucieszyli się, że zobaczyli Pana, a Jezus znów im powiedział: pokój wam, jak mnie posłał Ojciec, tak i ja was posyłam. Następnie tchnął na nich i powiedział: przyjmijcie Ducha Świętego, grzechy tych, którym je, je przebaczycie, są im przebaczone, a tych, którym je zatrzymacie, są zatrzymane. To takie do końca tutaj, jeżeli chodzi o to, to tak do końca tutaj trzeba, to, to oczywiście na inny temat, na inny czas, jeżeli chodzi o to, by to rozważyć. Ale wam pokazuję o tym, chciałam to nagrać, bo to mnie tak dotknęło dzisiaj i to ewidentnie potwierdzenie tego, co ja słucham, dlatego słucham, uważam, Bożych ludzi, nie zwodzących, tylko to, że to jest po prostu piękne. Oczywiście kwintesencją tego wszystkiego jest to, że Jezus umarł na krzyżu, zmartwychwstał. Ludzie, aby iść do nieba, powinni oddać Mu swoje serce, przestrzegać Słowa Bożego, być ochrzczeni Duchem Świętym, chrztem wodnym, czytać Słowo Boże, rozmyślać o nim, rozważać, czynić Jego wolę. To jest taki jakby fundament. I to, co wam teraz po prostu tylko mówię, by po to, by może ktoś z was będzie zachęcony do tego, że warto jednak być po prostu z Bogiem, bo ja wam powiem zawsze, że całe życie miałam sny, że zawsze latałam i chyba będę latała teraz tak samo. Także nie mogę się, słuchajcie, tego doczekać, kiedy będziemy latać, kiedy będziemy się pojawiać. To oczywiście to nie jest jakby, nie dlatego się nawróciłam, bo chcę sobie polatać, tylko dlatego, że to jest coś niesamowitego, że nawet tak samo jak też tu było napisane w Dziejach Apostolskich, że Duch zabrał, nawet, nawet w tym ciele, Duch zabrał pewnego apostoła do innego miasta czy coś tam, więc go zabrał i on wtedy tam był. Przeniósł, po prostu, po prostu jakby się przeniósł. Więc jest takie coś, którego my nie widzimy, a ludzie tego nie chcą słuchać, ponieważ po prostu mają zakorzenione, tak mnie nauczyli, tak i, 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 i to słuchajcie, ma tak być. Nie, uczmy się, szukajmy, rozważajmy Boga. Bóg dawać chce, będzie dawał, dawał nam kolejne poznanie, nie po to, bo to było coś jakaś nowa Ewangelia, ale chodzi o to po prostu, że to jest, no ja lubię takie ciekawostki, słuchajcie. Lubię po prostu o tym wiedzieć, lubię o tym wiedzieć po prostu. Jestem osobą, która lubi, nie, nie lubi takich niespodzianek, wolę wiedzieć mniej więcej, co tam będzie i Bóg jest niesamowity, że to robimy i że pokazuje nam to naprawdę, to jest po prostu niesamowite. Także zachęcam Was, byście sami tutaj po prostu te Biblię, to Wam przeczytałam, gdzie one są napisane. Czytajcie, bo są po prostu cudowne te rzeczy. Są po prostu cudowne te rzeczy. To jest niesamowite. Także do usłyszenia. Bye!